Ale ja się w ogóle zastanawiam, do czego to porównać, bo to jest jakby takie plasterki miodu. A ładnie to wygląda, nie? Takie jest plastikowe jak jasna cholera, ale wygląda fajnie. Co ciekawego skrywa na swoim pokładzie najnowszy Volkswagen I D Buzz w wersji L W B, czyli tej przedłużonej. Pierwsza rzecz to jest kluczyk, który ma kilka dodatkowych przycisków, które pozwalają nam między innymi na otwieranie sobie drzwi automatycznie. Zrobiło się majbachowo. No i z racji tego, że to jest samochód, który jest o dwadzieścia pięć centymetrów dłuższy od swojej standardowej wersji, no to jest tutaj mnóstwo miejsca, więc komfortowo siedem osób sobie będzie podróżować. Przy okazji na suficie mamy wielką taflę szkła, która jest fotochromatyczna, więc można sobie to tutaj zmieniać tym jednym takim oto pociągnięciem. Zastanawiacie się pewnie, czy można tutaj otworzyć maskę. Można. Wszystko można. Jak bardzo chcecie, to naprawdę można zrobić wszystko, tylko pod maską silnik się nie znalazł. Ale za to można tutaj dodać płyn do spryskiwaczy. O, a to się lyra. Jazda I D Buzzem to jest jedna wielka gra. Nawet jak spojrzycie sobie na pedał gazu i hamulca, to mamy tutaj play i pauza. A wracając do tematu otwieranych drzwi automatycznie, no to kierowca też tutaj ma dostęp do lewych i prawych. Jeżeli tylko ty i twój pasażer, a w zasadzie sześciu pasażerów, macie telefony ładowane kablami z portem typu C, to macie, uwaga, raz, dwa, trzy, jedziemy dalej, cztery, tam pięć, sześć i siedem. Generalnie raczej nikomu prądu na pokładzie nie zabraknie. Ewentualny poszkodowany to będzie on w swojej najczystszej postaci, no bo jednak przypominam, że jest na prąd.